E, tutaj kolejną e, sekcją są produkty i tutaj, um, sorki, e, tutaj macie miejsce, gdzie będziecie, miejsce, gdzie będziecie dodawać produkty albo też je importować. Już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. W ogóle nie wiem, czy oglądaliście odcinek właśnie o apilo, ale w tym odcinku mówiłam, że tam szablon wystawienia mi się nie podoba. No i teraz pewnie widzicie dlaczego, ponieważ tutaj zobaczcie, tutaj macie nazwę, wszystko macie fajnie posortowane, macie sprzedaż i magazyn. Tutaj oprócz tej ceny domyślnej możecie sobie stworzyć, pokażę gdzie, możecie sobie stworzyć grupy cen, gdzie po prostu każda cena, oczywiście nie tylko zaznacz-, zaznaczacie to jakby w produkcie, że na przykład cena jeden to jest załóżmy dwadzieścia złotych, cena dwa to będzie dwadzieścia dwa złote, dwa, dwadzieścia dwa złote, w zależności od tego, jakie są prowizje na danych marketplace'ach, jaką strategię cenową macie w, w danym marketplace'ie, ale też możecie to właśnie nie tylko tutaj zrobić, ale też musicie wręcz zrobić to w integracjach, żeby dostosować właśnie tą grupę cenową do danej integracji. Ponieważ jeśli na przykład ustawicie sobie w integracji daną grupę cenową, załóżmy Allegro, to tutaj jeśli ustawicie w produkcie cenę na przykład dwadzieścia złotych, jak mówiłam, to ta, jeśli przejdziecie sobie do wystawiania, do sekcji wystawiania, to ta cena właśnie się Wam wyświetli. Więc to jest o tyle istotne, żeby mieć to też fajnie poukładane. I jeśli Was interesuje automatyzacja cen, to to jest też bardzo istotne, żebyście wszystkie ceny mieli uzupełnione właśnie w, w tych wszystkich grupach cen i żebyście te wszystkie grupy cen mieli naprawdę obcykane, że wszystkie integracje są sprawdzone i że w tych integracjach jest odpowiednia grupa cenowa, ponieważ właśnie w automatyzacjach cenowych jest to istotne, żebyście wszystkie ceny mieli uzupełnione, żeby później nie było żadnego problemu. I tak samo chciałabym tutaj powiedzieć też to o zestawach, ponieważ jeśli na przykład macie automatyzację cen i dany zestaw ma cenę, załóżmy macie cenę zestawu, ja Wam może się cofnę, żebyście mieli jakby większy pogląd, o czym ja mówię. Macie sobie tutaj zestaw, tworzycie sobie zestaw i dodajecie sobie tutaj produkty, jeden, dwa, ile tam potrzebujecie i załóżmy, że ceną tego zestawu będzie czterdzieści pięć złotych. No i teraz kwestia jest taka, że jeśli to zamówienie składa się, będzie składać się z produktów, które będą za zero złotych, no to ta cena podzieli się Wam między produkty bardzo źle i prawdopodobnie na fakturze będzie później problem. Więc żeby uniknąć tego problemu, żeby nie musieć do tego wracać, żeby nie musieć tego poprawiać, pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać, czy ceny jednostkowych produktów są uzupełnione, nawet jeśli nie wystawiacie ich bezpośrednio, tylko wystawiacie zestaw. To jest taka moja dygresja, jeśli chodzi o, tutaj mówię z doświadczenia, że no, takie sytuacje się zdarzają. Oczywiście tutaj No to nie będzie koniec świata, ale warto się nauczyć na czyichś błędach, jeśli jest taka okazja. No i tak jak już kontynuując, jak wygląda ten szkielet tego produktu. Tutaj możecie zarówno sobie y, sprawdzić, y, sprawdzić, jak wygląda opis produktu, jeśli już go dodaliście, tutaj ma-, macie y, zdjęcia, y, możecie sobie dodawać te zdjęcia, możecie sobie aktualizować te zdjęcia i później możecie sobie automatycznie to robić przez Baselinkera właśnie na poszcz-, na poszczególne aukcje, więc to, to oczywiście też jest w porządku. Macie tu możliwość dodania wariantów, e, macie tu możliwość dodania relacji. E, I tak naprawdę powiem Wam, że jak ja zobaczyłam widok tego, jak wygląda dodawanie apilo, to właśnie to moje wyobrażenie, jak powinno to wyglądać, właśnie się wiązało z tym, że tutaj no ten, ten wygląd jest totalnie inny, tak? Tutaj macie możliwość zrobienia no wielu rzeczy tak naprawdę i tutaj no trzeba tak naprawdę sobie też to wszystko przeanalizować, co jest, co będzie Wam potrzebne, jak potrzebujecie sobie to zrobić i, i, i co będzie dla Was lepsze i korzystniejsze. No ja właśnie jestem przy, przygot-, zawsze może przyzwyczajona do tego, jak wygląda to w Baselinkerze i, i jakoś nie umiem się przenieść na, na, na coś innego właśnie pod względem tego, co tu można zrobić, jak tu można sobie wszystko fajnie ułożyć. Kolejną, kolejną, kolejnym miejscem jest kontrola magazynu i tutaj możecie sobie zarówno dodawać dostawy, możecie sobie tutaj, możecie sobie tutaj tworzyć jakby dokumenty magazynowe, które są również w, które są również w wydrukach i eksportach, więc tutaj jakby ta kwestia jest bardziej taka obszerna, że musielibyście sobie sami to przejrzeć pod własne jakby potrzeby, ponieważ jeśli macie na przykład sprzedaż, gdzie, gdzie na przykład dopiero zaczynacie, to nie będę Wam tutaj Was zanudzać, bo, bo, bo tutaj naprawdę jest to dosyć skrupulatnie z, skonstruowane i tutaj naprawdę można by było wiele rzeczy zrobić. Jeśli będziecie potrzebować takiego odcinka, to oczywiście zapraszam Was, żebyście skomentowali i, i gdzieś napisali, że prosicie sobie, prosi, prosicie jakby mnie o dodatkowy właśnie odcinek na temat kontroli magazynu, bo tak jak mówię, automatyczne akcje i właśnie ta kontrola magazynu, no to, to są takie obszerne tematy. Nie wszystkich może to interesuje, ale jakby kogoś interesowało, to zapraszam, zapraszam do sekcji komentarzy, żeby tutaj mnie o tym poinformować. Pamiętajcie o tym, żebyście nie dostali zawału, Jak będziecie widzieć, że przez przypadek sobie na przykład klikniecie produkty, automatyczne akcje i tu będzie pusto, jeśli na przykład zrobiliście sobie w tej sekcji listy zamówień automatyczne akcje, bo to są dwie osobne sekcje i ja już nie raz, nie dwa normalnie otarłam się o zawał właśnie przez to, że nie patrząc na, na co klikam, właśnie przeszłam sobie do mm, automatyzacji e, produktowej i tutaj na przykład było mniej automa- automatycznych akcji i na pierwszy rzut oka po prostu strach, co tu się stało z tymi wszystkimi automatycznymi akcjami. Tutaj jest osobna sekcja, co możecie sobie robić z e, co możecie sobie robić z, jak, jak możecie sobie zautomatyzować informacje na temat produktu. E, I tutaj zarówno możecie sobie e, ustawić na przykład takie automatyczne akcje, że informuje Was to, e, informuje Was e, automatyczna akcja o tym, że dany produkt, dany stan produktu się zmniejszył o jakimś tam, o jakimś tam, o jakiś tam stopień, załóżmy, że jest poniżej piętnastu sztuk i, i, i na przykład ten produkt jest u Was na przykład jakimś bestsellerem, musicie sobie patrzeć na to, nie musicie akurat na przykład zwracać na to aż tak uwagi, że, że wiecie, wszystko ręcznie sprawdzać i tak dalej. Jeśli sobie ustawicie automatyczną akcję, że jeśli na przykład tego produktu jest mniej niż piętnaście sztuk, po prostu dostajecie maila z informacją i będziecie od razu o tym poinformowanym, więc bez tak naprawdę sprawdzania tego ręcznie, więc tutaj o tyle fajnie. Możecie sobie tutaj też ustawić reguły rezerwacji, możecie sobie tutaj różne tak naprawdę informacje do siebie albo do między w ogóle między działami w firmie ustawić sobie różne automaty, które po prostu usprawnią Wam pracę z produktem. Właśnie to jest to miejsce, żeby sobie usprawnić właśnie te informacje na temat stanów, na temat tego, co się dzieje z Waszymi produktami i ze stanami. Kolejną sekcją są oczywiście integracje i macie też tu akcelerację. To jest o tyle ważna akurat kwestia, że tutaj sobie ustawiacie, jak, w jakiej częstotliwości są synchronizacje stanów, synchronizacje cen, pobieranie zamówień. To wszystko tak naprawdę ustawiacie sobie, kiedy już te integracje tutaj macie. Ja jeszcze tutaj żadnej nie, nie dodałam, ale podejrzewam, że jeśli już macie dodane jakieś integracje, to widzicie, macie wgląd i możecie sobie sami przejrzeć, co tutaj jest ciekawego i co tutaj się ustawia. Jeśli chodzi o właśnie tą opcję z integracjami, to tutaj oczywiście możecie sobie sprawdzić różne, integracje, które możecie sobie dodać, zarówno pod względem tego, jaką, na jakiej platformie macie sklep, na jakich marketplace'ach sprzedajecie, z jakich kurierów korzystacie, czy macie jakieś fulfillmenty, czy różne jakby platformy do księgowości. To wszystko możecie sobie tutaj ustawić. I tak jak też widzicie, baselinker proponuje fajne integracje, które mają Wam też usprawnić sprzedaż i na przykład takimi właśnie integracjami są na przykład baselinker, baselinker Caller, teraz już jest Base Caller, no ja jestem przyzwyczajona i przepraszam Was za to, jeszcze, jeszcze mówię baselinker, ale e, <laughs> no jeszcze się nie przeniosłam. E, macie różne tak naprawdę możliwości, co tutaj, e, co tutaj możecie sobie ustawić, jakie integracje dodatkowe możecie sobie dodać. Macie tutaj możliwość, e, nie wiem, czy o tym słyszeliście, macie możliwość podpięcia, e, podpięcia sobie tłumacza DeepL, e, który pomoże Wam w tym, że na przykład macie opis w produkcie po polsku i możecie sobie zrobić grupy opisów, że na przykład będzie czeski, niemiecki, możecie sobie zrobić różne tam sposoby, jak chcecie sobie to poukładać. W zależności od tego, gdzie sprzedajecie, z jakim językiem tam się spotkacie, to, to możecie sobie właśnie w DeepL właśnie ustawić, żeby właśnie w Baselinkerze móc sobie tak posortować i żebyście mieli od razu przygotowane opisy w kilku językach. Fajna opcja, myślę, że fajna. Oczywiście Responso, czyli ich taki główny komunikator, jeśli chodzi o, może nie komunikator, ale taka integracja, gdzie będziecie mieli wszystkie wiadomości ze wszystkich marketplace'ów, będziecie mieli też wgląd w zwroty, będziecie mieli możliwość odpisywania na wiadomości, ustawienia autorespondera, tak jak w apilo też mieli swoją aplikację, tak tutaj właśnie mają Responso i chyba tam też o tym mówiłam. I tak jak mówię, tutaj tych możliwości jest całkiem sporo, więc możecie sobie tutaj mm, poszukać i zobaczyć, czy rzeczywiście możecie coś sobie usprawnić właśnie mając taką integrację. Kolejną sekcją są oczywiście hurtownie, jest ich mnóstwo, ale oprócz tego, że podpi- możecie podpiąć integrację właśnie hurtowni w ten sposób, możecie sobie też poszukać jakby nowych hurtowni i tutaj takim miejscem jest właśnie baselinker Connect. Tak jak mówiłam, ja tutaj wrócę się do tej, wrócę się tutaj do tej sekcji, ponieważ tutaj tak naprawdę możecie sobie po usługach, możecie sobie po nazwach, po branżach poszukać sobie dodatkowej grupy produktów, która Was interesuje i od razu będziecie, jeśli wyślecie, wyślecie tutaj tą prośbę o połączenie właśnie Waszego BaseLinkera z tą hurtownią, to będziecie mogli mieć wgląd w te produkty, będziecie mogli sobie też połączyć to z Waszymi wszystkimi sklepami, będziecie mogli sobie z tych produktów po prostu korzystać. I myślę, że dla dropshippingowców to jest też fajna opcja, ponieważ tutaj macie niezliczone zasięgi, jeśli chodzi o takie hurtownie. Tutaj chyba już wspominałam o tym, że tutaj są właśnie te, to miejsce, gdzie jest wsparcie, to miejsce, gdzie możecie się tutaj, gdzie możecie prosić o pomoc, gdzie możecie zadawać różne pytania, albo też na przykład podsuwać pomysły, co tu jeszcze fajnie by było usprawnić. To też jest fajna opcja. Poniżej, e, poniżej macie oczywiście wszystkie integracje, jeśli oczywiście je już podpięliście. E, tutaj będą właśnie się Wam wyświetlać wszystkie integracje, będą Wam się wyświetlać historie operacji na aukcjach, będziecie mogli sobie robić importy, na przykład jeśli wystawialiście jakąś ofertę bezpośrednio przez Allegro, będziecie sobie na spokojnie mogli to wrzucić do, do BaseLinkera, połączyć z magazynem na spokojnie. Tutaj możecie sobie również wyeksportować wszystkie aukcje właśnie do pliku. Będziecie też widzieli logi, co tutaj było usuwane i tak dalej. No i tutaj tak naprawdę dzieje się cała magia, jeśli chodzi o ustawienia, wystawiania. Myślę, że każdy, kto chce wystawić, to gdzieś już tą opcję oblukał. Najpierw oczywiście przed wystawianiem ja Wam, ja sugeruję, żeby tutaj najpierw zająć się tym, żeby ogarnąć sobie grupy cenowe, żeby ogarnąć sobie właśnie produkty w magazynie i tutaj dodać wszystkie kategorie, pobrać cenniki wysyłek, pobrać wszystkie cen, jakby wszystkie szablony zwrotów, e, wszystkie mm, informacje, które będą Wam potrzebne podczas wystawiania. E, możecie sobie właśnie, tak jak mówię, dodać wszystkie kategorie i później dzięki temu będziecie sobie wybierać spośród listy przy wystawianiu. E, o tyle fajne w BaseLinkerze jest to, że jeśli na przykład E A N jest już, e, mówię tutaj do dropshippingowców, jeśli na przykład Wasz E A N już jest na Allegro, to jeśli zaznaczycie sobie opcję, że ma Wam wyszukać od razu i połączyć ten produkt z, e, że ma Wam tą ofertę połączyć już z produktem e, dostępnym na Allegro, to to rzeczywiście się wydarzy. Oczywiście sprawdźcie sobie poprawność tych danych, bo to nie mówię, że to jest wina BaseLinkera, ale tutaj e, sprawdzajcie oczywiście, jakie dane są w tym, w tym E A N-ie e, zawarte, e, żeby tak po prostu mieć taką poprawność z tym, jaki, jaki jest rzeczywisty stan i, i informacje na temat produktu. Myślę, że to jest istotne i myślę, że ułatwi Wam to po prostu później pracę, żeby po prostu się nie wracać do tych wszystkich aukcji i, i tego nie poprawiać. Możecie sobie od razu zweryfikować, bo będziecie widzieli, jakie dane Wam wypełnia pod danym E A N-em baselinker.
i po prostu będziecie od razu wiedzieli, co tam było wpisywane. No i tak myślę, że na dzisiaj to tyle. Trochę się rozgadałam, oczywiście troszkę za szybko mówiłam. Staram się z tym walczyć. Mam nadzieję, że osoby, które dotrwały do końca, zadowolone są z tego, coś, czego się dowiedziały o Baselinkerze. I mam nadzieję, że Wam trochę pokazałam, jak wygląda właśnie BaseLinker od środka. W kolejnym odcinku oczywiście Wam, tak jak Wam mówiłam, przedstawię Wam jakby takie podstawowe pomysły na stworzenie automatyzacji. I myślę, że na ten moment to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że do usłyszenia.